Witam serdecznie, cześć!
Stop and listen for once.
Witam was w Life is Strange.
Fine, Max. I'm listening.
Kontynuujemy, słuchajcie, kontynuujemy.
Chloe, you can't go to that party. You're going to die if you do.
Nie możesz iść na tą imprezę, zabraniam ci, czy to jest jasne?
You used your powers, right?
Widzisz ten palec?
And you fucked around with time and I died.
To poważny palec.
Not like that.
Poważny palec zabronienia.
You're supposed to back me up. So there's no way that punk-ass bitch Nathan Prescott is taking me down.
You're right, he won't.
No powiedz mu.
Mark Jefferson killed you and others.
Powiedziała mu. Ona wie wszystko.
Jefferson, the art teacher? That's bullshit. Nathan is the fucking serial killer. We saw the proof. Now, excuse me, I'm going to that party to make sure he never hurts anybody again. Are you coming?
Głupia dupo, przecież ja mam, słuchajcie, magiczne moce. Czemu ty tego nie rozumiesz? Przecież pokazywałem ci. Pokazałem ci karalucha na jukeboxie.
Nathan is dead, and you're in danger.
That fucker is already dead?
<laughs> Głupie ci
How do you know that?
Because I was there.
dupo? Cofła się.
Will you please tell me exactly what happened?
Dobra, uratujmy ją.
Please.
Dobra, uwaga. Ważne decyzje. Zaczynamy. Zaczynamy, zaczynamy. Okej. Jefferson mnie skrzywdził. O, pupa boli, skrzywdził mnie. O. Jefferson to psychopata. Jefferson go zabił. Dawajcie od razu. Strzał w twarz.
Jefferson kidnapped Rachel and some other girls.
Trzeba jasno powiedzieć, jaka jest prawda na ten temat.
He was also manipulating Nathan, and he killed him.
Then it's Jefferson's turn to die now.
Manipulował.
I understand why you don't want to do this, and I won't blame you for not coming with me.
Manipulator. Ator manipulator. O Jezu. Zjebałem to.
Man, she just won't listen. I better rewind and do over.
Excuse me.
Okej. Nathan nie żyje.
Nathan, because
Byłam tam. Jefferson mnie skrzywdził. O, może to.
Chloe,
Płaczę.
Jefferson drugged and kidnapped me. I was tied up in his bunker.
Patrzcie.
You have no idea what hell I went through to get back here.
Właśnie, suko, uwierz mi.
But I couldn't let you die. You brought me back here, and I can't lose you again.
Tak ja jej nie lubię. Nie lubię Chloe.
I won't.
Ale nie stracimy jej.
Max, I'm so sorry.
Uuu.
I was the one who dragged you into all this shit.
O kurde.
Nobody, especially you, should have to go through that.
Jakie spizgane gały. I to przed imprezą.
Now we have to stop Jefferson.
Dobrze.
With one bullet.
Jeden pocisk, jedna śmierć.
No, not this way. Chloe, I can't keep fixing everything if all I'm gonna do is just break it over and over again.
Dobrze powiedziane.
I know how this is gonna turn out, and I'm afraid I'm fucking up all these alternate realities.
Mądrze.
Wait, alternate realities? What do you mean, Max? What did you do?
Co ty zrobiłaś? Zjebałam! Zjebałam się. Puściłam bąka i ten bąk sprawił, że tajfun się pojawił nad Arcadia Bay. To jest właśnie fabuła, kwintesencja tej gry. Fatalnie wybrałem, dobra.
Chloe, I'm
Powiedz prawdę.
gonna tell you the truth, no matter what.
Prawda boli.
I changed your past, and
Powiem mu ojcu, znaczy jej.
I had to make a terrible choice, and
Max, please tell me.
Nie będę dla ciebie zła, jasne.
I won't be mad at you.
Aha.
I was able to go back in time to the last day William was alive.
Kogo ty chcesz oszukiwać?
I stopped him from leaving, but
Patrzcie.
you ended up in a car crash instead.
Patrzcie, co się dzieje.
You saw my dad again?
Ona się wkurwi teraz.
You were completely paralyzed. And you were in pain. You were slowly dying, and you asked me to end your life.
Ale słaba historia, nie? Tak się przyznać w ogóle.
Chloe, there was no way I could do that. I had to return to this timeline.
Nie wierzy mi. Ja zaraz sprawię, że uwierzy.
To see you again. I had to.
Musiałam wstrzyknąć ci tą marihuanę.
That must have been awful for you. I'm so sorry I had to ask you that.
Hu, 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 hu.
It was worse for you.
To może dobrze. Dobrze, że powiedziałem to w sumie. Może ja już myślałem, że będę musiał cofać czas.
But I had no idea what would happen, and as usual, I messed everything up, and <sighs> I never want to hurt you. Ever. You have to believe me.
Of course I do. Do you think I would even know how to handle that situation?
Jaka rozmowa w ogóle pojebana.
Nobody would. The important thing is that we're together again.
Teraz się pocałują. Znowu. Przed Warrenem.
That's why you should come with me so we can stay together and stay alive.
Warren się załamie. A kurde.
I hear you, Max, but do you think we should let Jefferson get away with torture and murder?
Of course not. If we tell David, he'll believe us and he can actually stop him.
Dobrze.
Right?
I don't get it.
A potem go zabiję.
Why do you trust him after you totally reamed him the other day? He's not even at our house anymore.
Słabo, co? David mnie uratował. O! Widzicie? Widzicie? W ogóle muszę was przeprosić, słuchajcie, źle ustawiłem chyba kamerkę i wydaje mi się, że jest strasznie żółto-pomarańczowa dzisiaj. Dzisiaj ogólnie jest taki dość szary dzień i ja ustawiałem ją przed nagraniem, a teraz coś się zmieniło ze słońcem, słuchajcie, idzie jakaś zagłada chyba Arcadia Bay, zagłada Warszawa Bay i jest strasznie żółto, więc się nie przejmujcie, ja niestety nie mogę tym się pobawić na nagraniu. Nie mogę się nim pobawić na nagraniu, chociażbyście chcieli. Także nie przejmujcie się, w kolejnym odcinku już powinno być dobrze, bo jest strasznie żółto. Nie mam żółtaczki, jakby ktoś pytał. Dobra, David mnie uratował.
Chloe, David saved me from Jefferson.
David mnie skrzywdził.
If he didn't track down the dark room, I'd be dead right now.
Max, I had no clue. I should have been the one to save you, but I'm so grateful David was there. So what's your plan?
Dobrze, wszystko dobrze idzie.
We tell him everything, including that Victoria is in
Dobrze idzie ta rozmowa.
Okay. You've been through so much. I believe you, Max. After all, I'm still your faithful companion.
Dzięki, naprawdę, fajna przyjaciółka z ciebie, że musiałem ciebie namawiać, po prostu słabe jest.
Yes, you are. So listen, in a few minutes, I won't know any of this happened. Nothing. We absolutely have to stay in your room and do nothing. Then we explain everything to David, and we finally let him do his job.
Brzmi dobrze.
You'll have to tell me exactly what I did and said just now.
Brzmi jak plan. Ten plan się uda.
Just explain that I traveled through time using the photo.
Will you believe me?
I'll always believe you, Chloe.
O kurde, patrzcie, co się teraz stanie. Ja pierniczę, działa. Wow, ale hardcore. Powiedziały razem. Biją się. Pobił go? Dał radę? Dobrze, dobrze, dobrze. Cała policja weszła tam do środka. Zobaczcie, jak pięknie. Tylko co z tajfunem teraz? Coś z tajfunem trzeba zrobić. Trzeba się ukryć. Widzicie? Napierdalacz nadchodzi. Tajfun nakurwiacz. O, są razem. O, matko.
Chloe! I see that the real Max is back. So how was your time trip, dude?
Shut up. Oh, you're alive.
<laughs> Uciekajcie, kuźwa!
You're alive. Oh, both of us.
Uciekajcie do bunkra!
I did so much to bring you back, Chloe.
Nie rozmawiajcie tutaj na tej pogodzie. Co tu się dzieje w ogóle?
Worked, actually worked. You're with me again.
Ale pizga w tym Międzyzdroju.
<laughs> Looks like even fate doesn't want us apart.
W Międzyzdrojach.
And you traveled through multiple realities just to save my ungrateful ass over and over, and I hope it was worth it.
W tej rzeczywistości powinna nie mieć rąk i jeździć na wózku. Słabo, co?
I don't blame you for wanting me out of your life after all my drama.
Moich dramatów?
Come on. I'm the official drama king and queen of Arcadia Bay this week. Just look at what my powers have caused in just a short time. I'm nobody.
I'm nobody.
You're Max fucking Caulfield, time warrior. Even if you weren't kind and caring, nobody could have a better best friend.
Prince of Persia, Piaski Czasu.
Nobody. You didn't ask for any of this to happen, but it did.
Fajnie, ale może spierdalajcie.
You need to accept how awesome you are.
Bo może przestańcie gadać takie głupoty, nastolatki, i uciekajcie, halo.
Maybe I will get subconsciously someday. I always wanted my life to be special, an adventure, but not without you.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle, jeszcze z tym tłem.
And it didn't happen until I moved back here. So without you, our powers wouldn't even exist.
One umrą teraz, zaraz je porwie trąba powietrzna, zaraz zobaczycie.
And for whatever scientific, mystical reason that we'll obviously never figure out, we were meant to be together at this exact moment in history. I have to think that Rachel was somewhere behind the scenes, fighting for justice.
Uroczo. Jezu, przeczytałem, była gdzieś za kutasami.
I'd like to think that too.
Ona naprawdę była za kutasami.
We all owe Rachel Amber Now tell me everything that happened. You remember, right?
Well, we left the party and made sure Jefferson couldn't find us. For once, I was glad I lived in an actual fortress. Then the storm got hella crazy, and you said we would be safe at the lighthouse.
Tak powiedziała.
Chloe, look. The storm is getting bigger now. It's coming closer.
Zbliża się.
Ugh, I can't even believe this is real.
Idzie tu.
This is happening because of me.
Stop it! Just stop beating yourself up, okay? We've both paid our dues already on it. Oh, God, look at that. Look at that monster.
Boże, to jest USA, słuchajcie, tutaj takie burze są co tydzień.
Who knows?
W różnych miejscach.
This could be Rachel's revenge.
Czego one tak jęczą?
Our revenge. The lighthouse is out of the way of the tornado. Come on!
Let's go!
What? Chloe.
Coś się z nią dzieje.
I've got your back, Max.
Wow. Przeniosła się gdzieś. Znowu się przeniosła?
Alfred Hitchcock famously called film little pieces of time.
Nie. <laughs>
But he could be talking about photography, as he likely was.
I'm back in class. What the hell?
Dlaczego?
These pieces of time can frame us in our glory and our
Już mam dość tej klasy i tego
I have to listen to this
sorrow.
człowieka.
Jefferson lecture again.
From light to shadow, from color to chiaroscuro.
This might be hell.
Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white?
Okay, this is messed up.
Ale słabo.
Am I stuck in a time loop?
Anybody?
Totalnie słabo. Jeszcze raz tu jesteśmy.
Bueller?
Be calm and
Diane Arbus.
Arbuz.
There you go, Victoria.
don't freak out.
Why Arbus?
To
Yet.
Because of her images of hopeless faces, you feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and children.
patrzcie! Ptaki się rozbijają chyba, albo coś w tym stylu.
She saw humanity as tortured, right?
Wait, what's going on?
And frankly, it's bullshit.
Nobody even cares?
Shh, shh, shh. Keep that to yourself. Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation.
Wow. Wow. Ale pojebane to jest. Nikogo nie ma. O co chodzi? Jej już się...
Everybody's gone now.
W bani jej się już miesza, słuchajcie.
Have I totally fucked up time? This doesn't make sense.
Spoko. No to ładnie, to dziwna rzeczywistość, słuchajcie. Kurde, byłem pewien, że już tam pójdziemy do tej latarni, ukryjemy się tam i będzie fajnie. O, użyjmy tego, co tu jest?
Oh, that's too creepy.
Aha, spoko. Inne tutaj zdjęcie się wyświetla. O, wow. Wow.
You didn't die, Kate. You're alive.
I want to die. Co tu jest?
Not yet, you bastard.
If you're reading this, it means you're dead. What? Naprawdę?
Holy shit. Look at all these dead birds.
Mega dziwne to jest wszystko.
This can't be real.
Wow! Ale przynajmniej już krew nie wykrywiła. Ja pierdzielę, idę stąd. Co to jest? Kto to?
Rachel didn't deserve any of this.
Patrzcie, zdjęcie w ogóle jak wykopują z grobu, albo ją zakopują tak naprawdę w lesie.
Oh no.
O nie! No dobra, dziwna, dziwna rzeczywistość, zobaczmy co tu się dzieje.
I see you, Max Caulfield. Don't even think about leaving here until we talk about your entry.
Wow.
I just wanted to know if you'd like to spend the rest of your life in my darkroom. Your purity inspires me so much, and we could be so happy together.
Ale słabo, nie?
Who needs selfies when I can give you portraiture?
<laughs> Kocham.
There's no way I'm saying that. No way.
Kocham pana. Kocham, dawajcie, kocham pana.
I've been dreaming of the day when you would finally tell me. I love you, Mr. Jefferson.
Tak.
Call me Mark.
Mów mi, Mark.
We need to play catch up on all the time we've wasted, especially since there's nobody left in your life.
Teraz nadrobią czas.
I love you too, Max.
Can't be real.
Ojejku.
I don't believe it.
Nie ten. Nie skumulowali związku. Skompensowali, czy jak ktoś tam mówi. Ja pierdzielę, co to za koszmar. Trochę jak w tym koszmarze, co Max Payne był tą Walkirią porobiony. Nawet muzyka, nawet ambient jest taki. Boże, Kate. O kurwa. Ołtarz. Ołtarz Kate. Co ty robisz? Czekajcie, pogadajmy z nią.
Hey, Kate. Max, why did you stop me from jumping? What kind of friend are you?
Wow.
You never understood me or what happened to me. Now my family will never leave me alone, and that means I'll always be alone.
Nigdy się nie odczepi, fajna rodzina.
Thanks to you.
Kate, that's not true. I've always been your friend.
No to ładnie, co? O Boże, nie idź w stronę światła. Jakie pojebane rzeczy tu się dzieją. Dobra, a tutaj ktoś puka? Znaczy ktoś tu mieszka? Ktoś puka. Na pewno ktoś tam kogoś puka, słuchajcie. To jest internet. Popukajmy się razem. Dawaj tu. 2, 2, 4. Ale pojebane. Gdzie ja jestem? Ha. Gdzie pójść teraz? Słuchajcie, gdzie teraz pójść? Jak stąd wyjść? <laughs> O kurde. Waleń się tu zwalił na podwórko. Dawajcie tu. Może do naszego pokoju trzeba po prostu pójść. Kurde. Który był na spokój? Nasz pokój, czekajcie, plan. Plan, plan, plan. Tak jest. 219. 219, dawajcie. 219 albo 221. 219 albo 221. Kibel. Tylko jest klucz, ale super. Co się dzieje? 218. Kiblo. Dawajcie do kibla idziemy.
Cicho! Skrzeczą moje ptaki. 218. Słuchajcie, 218 jest tu... Nie, wow. 218, tak, dawaj, kluczem. Ej! Po co był ten klucz? Wow! Zmieniła się w ciuchy Chloe. Co za zmiana. Ho, ho, ho. O, zobaczcie, ona tutaj zaginęła. W ogóle pojebane. Ale może jednak nie idźmy tutaj. Chodźmy do kibla, dawajcie, tutaj.
After my dad died and you moved, I felt abandoned.
O, coś się zmieniło? Czyżby coś się zmieniło, słuchajcie? Jak myślicie?
Rachel took my place.
Więcej, więcej tych ulotek tu jest. 219, dawajcie.
She just left Arcadia.
Idziemy do pokoju Max.
Without a word.
Kurde, fajny pokój masz, naprawdę. Fajny korytarz masz za pokój. Fajnie masz na chacie.
Totally new life.
A czekajcie, jak gdyby wrócić? Nie, to nie ma sensu.
Okay?
Przypominają jej się dziwne rzeczy.
Rachel left.
Dziwne dźwięki z przeszłości, słuchajcie.
Changed her life.
Dobra, klopy.
And poof.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Naprawdę nie wiem. Czekajcie, a tu? Girls. Coś tu się pozmieniało w ogóle. Do swojego pokoju trzeba chyba iść. Wow, nie ma mojego pokoju. Zobaczcie. Rachel Amber, dobra. 224. 224, próbujmy. Może to jakaś zagadka jest, słuchajcie. Oho. Ja pierdzielę, jesteśmy Victorią Chase. Do Max Caulfield, ale może pójdźmy do niej, do 221, do Victorii Chase. Ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle, jak się dziwnie nią gra. 221. Victoria Chase. Zobaczcie, to są w ogóle jej chyba myśli w głowie. Napisane na tych ścianach, chore trochę to jest. Wow. 2, 2, 1. I znowu jest Maxi. To znaczy, że dobrze jest, czy się znowu cofnęliśmy, słuchajcie. Max 219, spróbujmy. Tak, zobaczcie teraz te zdjęcia wszystkie. O Boże! Okej, to jest oficjalnie creepy as fuck. Ja pierdolę, jakbym coś takiego zobaczył, to bym już nigdy nie był taki sam. To jest straszne.
This one is for Samuel.
Fajne zdjęcie dla Samuela. Na pewno Samuel zesra się w swoje gacie namiętowo ze strachu, jak coś takiego zobaczy. Ja cholera, ja nie mogę z takim czymś. Dobra, chodźmy do naszego pokoju. Słuchajcie, chodźmy do naszego pokoju. Tu jest nasz pokój. Da się otworzyć okno. Coś tam jest? Nic nie ma, tu się nie da wyjść. Dobra. I am Max Selfie. <laughs> Boże. O, zobaczcie, jak miło. Boże. Wszystko cofa.
O Jezu, ta strasznie wygląda. O mój Boże! Jaki koszmar. Jaki koszmar, jak się obudzić? Jak się obudzić z tego koszmaru? Ale chore. Co dalej? Włączyła sobie muzykę w ogóle. Zupełnie jak na początku gry, słuchajcie. Muzyka też powinna do tyłu lecieć. Na przykład Lavender Town Reversed. Ale by było. Hej. Hej, hej, jesteśmy znowu na początku. O! <laughs> Co tu się dzieje? Co ja robię? Och, nie, fajny język. O mój Boże, wszystko się popsuło. Co ty idziesz? <laughs> Ta zajebista. No, muzyka też leci do tyłu, słuchajcie. Wow. Okej. Oficjalnie zjebałem czas, słuchajcie. Grubego biją tutaj. O nie, nadchodzi! Wymijamy! Wow! Dawajcie kibelka. O, idzie ten, idzie Patronus. <laughs> Ja pierdzielę. Poszedł się odlać. Wchodzimy. Co teraz się stanie? Co teraz się stanie? Naprawdę się boję. Jest grubo. Oficjalnie jest grubo, słuchajcie.
Don't try to hide, Max! Get over here! Let me capture you!
Let me capture you. Skradamy się.
Jefferson is coming after me again.
Max! You used to be so pure, so innocent.
No.
Now, you have to die.
Gdzie on jest? O kurwa, idzie tu. Idzie tu!
Max?
Znalazł mnie.
Max! You used to be so pure, so innocent. Now, you have to die.
Okej, spokojnie. Szuka nas. Jebany szukacz.
Please understand, Max. The only place I...
Ej, no kurde, dwóch was jest. O!
Please understand, Max.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu!
The only place I can be myself is in the dark room.
Boże. Okej. Jak to zrobić teraz? Jak to zrobić? Mam dwóch.
I can't believe you let that hillbilly murder me in cold blood.
Mam dwóch, dobra.
What happened to your spark, Max? I thought I could be your professor.
Spokojnie.
For life.
Wow. I to zdjęcie tej Kate.
Okej, niech przejdzie.
I realize now you'll never be an artist, much less a photographer. Come here,
No powiem wam oficjalnie, słuchajcie, że jest troszkę upiornie.
Class is dismissed. Max!
O, gnoju ty. Jak tu się ukryć? On tu przyjdzie?
I miss Max!
Aaaa!
Photographer.
Jebany.
Come here, Max.
Tędy, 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 szybko, szybko.
Class is dismissed.
Szybko, szybko, Maxine. Dobra, odwróć się. Słuchajcie, mamy tam ładny kawał do przejścia, powiem wam.
I miss those days when you class with those wide eyes.
Naprawdę ładny kawał do przejścia.
I want to be your professor again.
I wanna be your professor again. O Jezu, jak on tam w ogóle się rusza. Jezu, szybko. Okej. Patrzcie, co tu się w ogóle dzieje. Jaka schiza. Jaka patola. Dobra, szybko. Szybko, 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 szybko. Uuu, sexy. To zdjęcie akurat mi się podoba. Dobra. Biegniemy, słuchajcie, biegniemy, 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 biegniemy. Super, udało się, jesteśmy w szatni. Idzie on. On idzie.
Max, where are you?
Warren. Chodź się zabawić.
Max, come out to play. Come out to play.
<laughs> Stary, przejdź najpierw mutację, a potem mnie zapraszaj na takie schadzki z boczuszku.
Ape, ape, ape. Who wants to go ape? Go ape, go ape, ape, ape.
Pomałpować.
You have a scarf I can borrow, Max.
Tak się to nazywa? W języku młodzieży? O nie.
You dig my wheels, Max?
O nie.
Get in the car.
If only Kate Marsh would have jumped off that.
I'll take you for a ride. Get in the car!
Dobra, okej.
Maybe I'll be safe in the lighthouse. Maybe I'll wake up.
Ostrożnie, powiem wam, że jest tutaj naprawdę niebezpiecznie. Próbujmy tędy, próbujmy prawą stroną. Ja pierniczę. Świeci mi w gały.
Too bad you didn't become friends with
Poszedł sobie, dobra. Poszedł sobie.
Come on, Max.
Okej. Okej, okej. To jest Nathan.
The only way you'll ever get in the Vortex Club is if a tornado swallows your ass up.
To jest Nathan. Czekajcie, żeby mnie teraz nie zauważył.
Do you have a scarf I could borrow, Max?
You can't escape my surveillance, Missy.
Żeby mnie teraz nie zauważył.
Admit it, Max. You're just jealous because me and Victoria actually do the work.
O, okej, okej, udało się. O, wow, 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 o!
Excuse me.
Przepraszam, Max. Ja pierdzielę.
Can't escape my surveillance, Missy.
Aż tak cofnąłem? Jak słabo.
Admit it, Max. You're just jealous because me and Victoria actually do the work while you do nothing and whine.
Dobra, trzeba poczekać, bo ten teraz wychodzi. O kurde, powiem wam, że grubo.
Admit it, Max.
David tutaj
You're a stoner,
Chloe is a
jest nawet.
a
loser,
Dobra,
pothead,
just like
uciekamy.
a weed junkie.
Uciekamy tędy, uciekamy tędy, uciekamy tędy, uciekamy tędy.
Ass open.
Ja pierniczę, wszyscy z latarkami.
I'm gonna cut you open, freak.
Jebane latarniki.
Max.
O! Gnoju!
Hey.
Max!
See right through. Max.
Kurde!
Max.
Kurwa! Za przeproszeniem. Przepraszam, bo aż...
God, Max!
Co się dzieje? Jak mam cofnąć?
Come on, girlie.
Dobra, inaczej. Tędy. Trzeba rzucić butelką, tak mi się wydaje, słuchajcie, bo tam była butelka.
Me and Rach, you.
Trzeba im odwrócić uwagę.
You'll be my greatest portrait.
Ja pieprzę. Co tu się dzieje? Chociaż nie, w sumie powiem wam, że tędy też się da ładnie przejść. Może jednak się uda. Słuchajcie, próbujemy. Co to jest w ogóle? A to latarnia, spoko. O, tutaj sobie boczkiem przejdziemy.
Just because I'm mentally
Tenże... O, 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 no! Dobra, próbujemy.
There you.
Kurcze! Tędy. Czekajcie, przeczekamy tutaj.
because I'm mentally
O, powiem wam, że ciężki jest ten moment.
Max.
to die.
Trochę ciężki jest.
Me and Rachel are floating down here in the sewer.
Chodźmy naokoło.
Come on down.
Okej. Okej, dawaj Maxi, wszyscy cię szukają. Lubisz to, co? Lubisz to, suko. Dobra, moi drodzy, skończymy tutaj odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku, gdzie prawdopodobnie będziemy już kończyć grę. Słyszałem, że już naprawdę niewiele zostało, chociaż i tak się dziwię, myślałem, że już w ostatnim odcinku skończymy. Także trzymajcie się, dziękuję za wszystkie kciuki, za wszystkie komentarze, za wszystko, co tutaj robicie na moim kanale, że co mi piszecie, co mi radzicie, ogólnie jest bardzo przyjemnie. Zapraszam na wieczorne live streamy oczywiście, no i już niedługo kończymy tą jakże piękną serię z Life is Strange. Trzymajcie się ludzie, do zobaczenia, pa pa, hej hej.